Witamy w kolonii.
Cuesoul AK5. No, tych systemów jeszcze nie testowałem, więc przetestowałem je wczoraj na turnieju. Dzisiaj Wam o tym opowiem i też sobie porzucamy trochę na kamerze, dobra? Systemy te kupiłem za 32 zł, czyli to jest ta półka średnia cenowa, trochę tańsza od K-Flexów, mniej więcej w tej cenie co Winmau Fusion, systemy Red Dragona Nitro Light, Miszyny, nie pamiętam jak się nazywają systemy Miszyna, czy też systemy Unicorna. Więc mniej więcej ta sama półka cenowa, akurat te, które wymieniłem, wszystkie testowałem, oprócz Winmau Fusion i myślę, że Cuesoule są z nich najfajniejsze. A czemu? No to Wam będę opowiadał już za chwilę. A zanim ta chwila minie, zapraszam Was do odwiedzenia strony GoDarts. Pamiętajcie, że z kodem CEGLA uzyskacie 5% rabatu, a na stronie GoDarts m.in. inne produkty Cuesoula, akurat tych systemów AK5 w GoDarcie w Bielsku nie mają, ale mogą wysłać Wam coś innego, między innymi lotki, które mają bardzo ciekawe projekty i tym właśnie Cuesoul się na rynku wyróżnia, że oni szukają innowacji i pokazują zupełnie coś innego, tak samo jak te systemy, które są dostępne w GoDarts, czyli AK7 Tero bodajże to się nazywa. To jest taki system ze sprężynką na szafcie, dzięki czemu gdy lotka uderzy w lotkę, to lotka się nie odbija, tylko ta sprężynka przyjmuje na siebie moc uderzeniową, a lotka płynnie wbija się w tarczę. Recenzję tego możecie zobaczyć u Miłosza na kanale. A co do samych systemów, te są nowe, jeszcze nie odpakowane. Kupiłem dwa opakowania i sobie pierwszymi grałem na turnieju. Tymi jeszcze nie, więc tu są zupełne nówki. I te nówki mają taki kolor niebieski, nie wiem jak to w tym świetle wygląda. Kolor mi się niezbyt podoba, bo ten niebieski ma takie niskie nasycenie, taki dosyć blady. Ale nie do końca o kolor tutaj chodzi. Pokażę Wam trochę bliżej ten system. No, nic ciekawego tak wizualnie do oglądania. Tutaj jest czarny napis AK5. Zaraz Wam go pokażę na lotce używanego. I używany wygląda tak. Jest po jednym turnieju, ale ja mam dosyć potliwe ręce, więc przy wyjmowaniu lotek czy przy chwytaniu tutaj potarłem parę razy palcami i ten napis AK5 już poznikał. Czy to minus? No, dla mnie nie, bo co za różnica, czy jest napis AK5 czy nie. Nie jest tylko obrandowany Cuesoulowo. I w sumie one prezentują się tak. Nie wkładam tutaj dużej siły w to, żeby je zgiąć. Mniej więcej tyle, co zgięcie zwykłego piórka tradycyjnego. Tylko że lepiej wracają do pozycji wyjściowej
Takie wejściowo-wyjściowe. Żeby to w dwie strony działało, albo wejść, wyjść. Tak.
i mniej się zdzierają. Czemu mniej się zdzierają? No bo ja używam lotek Floriana Hempela, które są prawdziwymi pożeraczami piórek i nawet po 2-3 godzinach treningu takie zwykłe piórka potrafiły być dosyć mocno postrzępione. Tutaj na tych systemach takich znaków za dużo nie widać. Jest parę oczywiście Parę mniejszych znaków, no ale możemy powiedzieć, że po takim turnieju, gdzie w sumie zagrałem sporo meczów, bo potem jeszcze trochę posparowałem, więc w sumie zagrałem pewnie około 30 legów, bo w turnieju wygrałem jeden mecz 3-2 i dwa przegrałem 2-4, więc to jest 12 plus, to jest 17 legów i do tego sparingowo zagrałem kilkanaście, więc myślę, że około 30 legów właśnie to się zakręciło i te systemy są cały czas w dobrym stanie. I jeszcze jest jedna rzecz, którą specjalnie sprawdziłem, bo akurat na turnieju był kolega, który ma te systemy. Jeśli kojarzycie systemy Paprocha, dosyć znanej osobistości w darterskim świecie i internecie, to takie żółte z jego logiem, no to jest ten sam system, to też jest system AK5. A jak już jesteśmy przy tych systemach, to nie chciałem, żeby ten film był recenzją systemów Cuesoul, bo są kanały, które są bardziej kompetentne do zrobienia tego, a chciałem po prostu tak porównać z mojego doświadczenia wszystkie systemy, których używałem, więc zacznijmy sobie od innych, a Cuesoul zostawimy na koniec. Więc ja tu pod ręką mam różne rekwizyty, odłożę sobie. I pierwszy system, który zobaczymy, to system Mission. Rzucało mi się im bardzo, bardzo przyjemnie, do tego ma on ładne kolory. Tutaj widzicie, że przejście z przezroczystego do fioletu. Mam nadzieję, że to jest fiolet. Ale miały jeden zasadniczy problem, że po pierwszym upadku w agawie już piórko się poddało. No i właśnie system Mission nie wytrzymał takiego stres testu, dlatego nie kupiłem go nigdy więcej. Oceniam go przyzwoicie, bo bardzo fajnie on latał, on ma troszkę taki inny kształt, bo tutaj jest taki bardzo nachylony, więc te lotki po sobie bardzo płynnie się ześlizgują. No ale właśnie, do domowego grania jak najbardziej polecam, cena też jest w porządku, wygląd przede wszystkim mega, mega wyróżniający się, ale do grania turniejowego w trudniejszych warunkach nie polecam. Dlatego do domowego użytku 8 na 10, do turniejowego 3, 4, bo wytrzymałość nie jest zbyt wysoka. I drugi system, w sumie chyba najbardziej popularny, czyli K-Flexy od Targeta. Przyzwoity system, dobry, po prostu kosztuje troszkę więcej niż inne systemy, bo kosztuje około 45-50 zł bodajże, ale na pewno na plus jego wytrzymałość, jego giętkość, bo on jest po prostu odpowiednio giętki. Nie jest za miękki, ani nie jest za twardy. Wygina się mniej więcej tak jak zwykłe piórko, idealnie wraca do stanu pierwotnego. Jego wytrzymałość turniejowa, pierwsze wrażenie nie było zbyt dobre, ponieważ wtedy akurat grałem na turnieju w Kępie, tam też były kafelki i po upadku lekko nadkruszyło się piórko. Ale każde kolejne systemy wytrzymywały już bardzo dobrze, dużo rys na nich nie było, spisywały się bardzo fajnie, ale chciałem poszukać czegoś innego, czegoś, czym nie grają inni gracze i czegoś, co może będzie bardziej do mnie pasowało, ale jeśli jesteście zwykłym graczem, to na pewno K-Flexy sprawdzą Wam się bardzo dobrze i tu ocena zarówno domowa i turniejowa 9 na 10.
Na plus też na pewno, że K-Flexy są dostępne w różnych malowaniach, więc możecie sobie czy to z Target Japan, bardzo różne wzory, czy z tego europejskiego, m.in. Josha Rocka, Raymonda van Barnevelda, Roba Crossa, Luka Littlera i tak dalej, i tak dalej. Możecie sobie to zamówić i fajny system. Ten z malowaniami już są nieco droższy, bo to jest chyba od 65 zł w górę, więc no to już jest spory wydatek jak na systemy. I systemy Unicorna. I od razu mówię, że Mission pozostaje na drugim miejscu, a trzecie miejsce piastować będzie od tej pory system Unicorna, ponieważ jak widzicie tutaj to nadgryzienie, no nie polatały one za dużo, też jeden upadek w warunkach turniejowych i to na przystanku, gdzie podłoga jest bardziej miękka. Przede wszystkim są one twarde i mają bardzo ostry kształt. No ten kształt piórek Unicorna jest wyróżniający się, niektórzy go lubią, to jest Diamond Shape, to się nazywa chyba. No nie wiem, ale jeśli macie lotki Andersona, to bazowe piórka były właśnie w tym kształcie. Mi on zupełnie nie podpasował, czułem się tak, jakbym rzucał barówkami z tą taką plastikową, najtańszą końcówką, co jest po 3-6 zł. Więc systemy Unicorna ani pod względem wytrzymałościowym, ani pod względem jakości gry mnie nie porwały. Cenowo <laughs> też nie są drogie, bo kosztują około 30 zł, ale nie są najtańsze. Gdyby kosztowały tyle co systemy Bullsa, to może. Ale na pewno, tutaj zresztą widzicie na tym, nie wiem czy to telefon łapie, jest tutaj taka dosyć znacząca wgniotka. Tutaj mamy uszczerbienie, tu mamy wgniotkę odrzucania i ten system zajmuje na razie trzecie miejsce. I tutaj niestety system Red Dragona i mam jedno piórko. Myślałem, że znajdę jeszcze to, które chciałem Wam najbardziej pokazać, ale już chyba trafiło do kosza. Systemy Red Dragona. Bardzo przyjemnie się nimi rzucało, mają dosyć, dosyć duże są, tak efektywnie gdy się rzuca. Nie są za miękkie, są też raczej z tych twardszych systemów, ale na pewno bardzo dobre wrażenie na mnie wywarły. Z plusów design jest wyjątkowy, bo mamy tutaj taką czarną nakładkę i biały szaft. To jest wszystko razem połączone jakimś tutaj gwintem w środku. I jest naprawdę dużo wariantów kolorystycznych, więc każdy dopasuje coś pod siebie. Wyglądowo bardzo fajne, pod względem latania mi przypasowały akurat. Zachowywały się mniej więcej tak jak naturalne szafty z piórkiem. To jest na ich plus. A na ich minus znowu wytrzymałość. I ten system akurat poddał się w dosyć nieprzyjemnych dla mnie okolicznościach. Miałem dwie lotki w tarczy, miałem rzucone 120, dorzuciłem trzecią, trzecia się odbiła, a razem z nią ten szaft się po prostu wyłamał mniej więcej tak.
<laughs> Mięśnie pana domysłem!
Więc jeśli shaft łamie się przy samym rzucaniu, a nie przy upadkach, to nie mogę tego systemu ocenić za wysoko i trafia on na zaszczytne aktualnie czwarte miejsce, a na piąte spada Unicorn, bo Unicorn będzie cały czas najsłabszy. I jest król wytrzymałości, król też cenowy, bo najdroższy. Systemy Condor Axe u mnie w wersji 120, te systemy testowałem i to w sumie długo, bo ja kupiłem je w sklepie GoDarts w październiku czy listopadzie, nie wiem, w każdym razie ponad pół roku temu, kiedy jeszcze nie miałem kodu CEGLA, ale teraz mam. A z kodem CEGLA otrzymasz 5% rabatu, czyli takie systemy otrzymasz o parę złotych taniej. Ale przechodząc do tematu, mega fajne systemy, mi się nimi rzucało pięknie, wytrzymałościowo to jest topka. To jest shaft, który miałem właśnie te 8-9 miesięcy. On ma tutaj bardzo dużo małych uszczerbek na górze, ale to nie są żadne złamania, to nie są wgłębienia, które wpływały na grę, to nie są wgłębienia, przez które lotki mi wypadały. Na minus, żeby nie było tak kolorowo, no to jest system Trifin, system trzypłetwowy i on jest dosyć specyficzny. Po pierwsze, lotki latają trochę szybciej, po drugie, lotki mają mniejszą parabolę, po trzecie, są trzy piórka, więc one lepiej się koło siebie grupują. Ale znowu, jeśli macie rzut dosyć poziomy, jeśli macie rzut pionowy i ta lotka stanie tak, to wtedy te piórka są nieco szersze niż w zwykłej lotce, więc jeśli wasze lotki ustawiają się pionowo, to wtedy jest większa szansa na to, że traficie w piórko i ta lotka wam spadnie. No a czy te systemy działają? No działają, bo skoro Conor Scott nimi osiąga dobre wyniki, jeden zawodnik z Japonii też nimi zawsze gra i działają, to działają. To chyba działają. Czy Trifiny polecam? Przetestujcie sami. To jest na pewno trochę inne doświadczenie. Inaczej lotki się zachowują w locie. Polecam na pewno spróbować raz. Czy Wam podpasuje, to już sami zdecydujecie. Ale systemy Condora trafiają na pierwsze miejsce. Systemy zwykłe Condor Axe, czteropiórkowe, są tak samo wytrzymałe jak te i zwykłymi nie rzucałem, ale skoro są wykonane przez tego samego producenta i z tego samego materiału, to tak samo trafiłyby na miejsce pierwsze. I ostatni z systemów, czyli mój najnowszy Cuesoul. Cuesoule, będę o nich więcej mówił w tym odcinku, więc tylko podsumuję szybko. Rzucało mi się nimi na turnieju bardzo przyjemnie, miałem mniej wypadających lotek przez to, że one są dosyć miękkie i fajnie się po sobie ześlizgują. Może one One w ręku nie wydają się solidne, ale naprawdę dobrze zniosły potencjalne zniszczenia, których mogły doznać. I na razie, po tym krótkim doświadczeniu jednoturniejowym, Cuesoule umieszczam na drugim miejscu, tuż za Kondorami. I jest to na pewno jeden z fajniejszych systemów i system, przy którym przez jakiś czas zostanę, dopóki mi się nie zachce wrócić do Kondorów. Używam go w wersji short, bo uznałem, że moim długim lotkom Hempela przyda się system short, bo takim jeszcze nie rzucałem, a przesunięcie środka ciężkości nieco do przodu może pomóc moim lotkom lepiej wbijać się w tarczę. Więc przejdźmy sobie do sekcji rzuceniowej, żebyście zobaczyli, jak to się prezentuje przy odbitkach.
Poderwani szafy, podczas gdy CJ, korzystając z tego, że Katarina odwraca uwagę fotograficzna okazja. W finale wygląda ona nieco dziwnie, no bo Caesar oraz CJ cykają lotki tym Padawankę i nic w ogóle nie zauważają. Dzieje się tak dlatego, że początkowo misja miała być przeprowadzona z poziomu ziemi, to ci go przyuważyli, no i następnie totalnie rozpierdupcyli mu jego pojazd. Także konieczne było ujawnienie, że z tyłu helikoptera siedział jakiś policjant, który w okolicy jakiejś jadłodajni. W każdym razie wówczas już miało to wyglądać w miarę
Czy systemy Cuesoul są warte swojej ceny? Myślę, że tak. W stosunku zapłaconej kwoty do jakości na pewno plasowałyby się bardzo wysoko, na pewno wyżej niż pozostałe systemy bardziej renomowanych marek i chyba przekonam się do tego, żeby wypróbować też ich systemy AK7. Zobaczymy, chociaż ta sprężynka mnie trochę odrzuca, bo ja bardzo nie lubię, kiedy coś mi się rusza. Tak samo nie lubię obrotowych piórek, lubię, kiedy wszystko jest stabilne. No ale podsumowując, czy one są wytrzymałe? To zobaczymy za miesiąc. Po pierwszych wrażeniach tak, mało jest na nich rysek, mało jest na nich wgnieceń i mam nadzieję, że wytrzymają dość długo, przynajmniej 3 miesiące. Patrząc na ich cenę, to te 3 miesiące bym chciał chociaż. Zobaczcie też moją zakładkę z shortsami, bo ich pojawia się w ostatnim czasie całkiem sporo. Teraz miałem parę dni przerwy. Potrzebowałem takiego resetu kreatywnego, bo już trochę moje pomysły się powielały, a chciałem stworzyć coś nowego. Więc oczekuj... O, i trzymajcie kciuki, bo w przyszły czwartek nagrywam dla Was przełomowy materiał. Nie będę w nim sam, będzie w nim dwóch gości i będzie to super produkcja. A, no jeszcze w montażu też mam jedną super produkcję. A, gdybym miał montażystę, to miałbym bardzo dużo jakościowych filmów. Ale tak, czekajcie, teraz w weekend mam nadzieję, że pojawi się ten pierwszy zmontowany jakościowy film, a tamten, który nagram z gośćmi, pojawi się w następny weekend, w czwartek będę go nagrywał. Mam nadzieję, że go do soboty czy do niedzieli zmontuję. Więc do zobaczenia, zobaczcie poprzedni film, dajcie subskrypcję. Cześć! Fuj, czemu to zrobiłem?